Siemano widzowie, jestem po wbiciu top jeden na B H C i grałem... No grałem cztery dni na tym serwerze dokładnie, żeby wbić dwadzieścia koła i tak na oko wbiłem około pięć ranku, pięć koła ranku na jeden dzień. No i wyszło tak, że wbiłem w końcu dwadzieścia koła. No i pięć koła ranku na dzień, no to to jest wciul dużo, no bo jak patrząc top dziesięć ma osiem koła, a pięć koła na dzień, no to to trochę już jest. A za, a zazwyczaj za killa, teraz, no teraz to już mam zawsze, już nawet jak byłem top trzy, bo z Candy Love'em miałem sojusz, a miał wcześniej top dwa. Na, nawet jak top trzy, no dobra, jak miałem top pięć, albo top trzy, nie, no tak, jak miałem top pięć, no to biłem to Homesa, no i jak biłem już top trzy, no to już za nikogo nie miałem plus dwadzieścia pięć, bo najwięcej jest plus dwadzieścia pięć. E, I miałem tylko plus dwanaście. I to teraz tak zostało. No i wbiłem na tym plus dwanaście i patrzcie, z jednego killa mam plus dwanaście i patrzcie, ile zrobiłem killi. Zrobiłem tysiąc siedemset killi. No mam top dwa killi. No i mam mega mało śmierci, nawet nie jestem blisko w ogóle śmierci, musiałem dwa razy więcej śmierci wbić, żeby być w top dziesięć śmierci. Więc raczej tego nie wbiję, bo nie mam zamiaru. E, chyba że zrobimy klan na boksa, ale to... Znaczy nie, nie wbiję wtedy śmierci, bo jak zrobimy klan na boksa, to będę każdego zabijał, bo na boksie jak wiem, no to tylko grałem ludzi z gejem, no i taka prawda jest. No ale dobra, mogę powiedzieć tak, no. Wbiłem już full perki w te cztery dni przy okazji. E, No i łatwo ogólnie się tu gra strasznie, no. W cztery dni, chłopie, ogarnąłem sobie takie rzeczy, no nie to, że topkę, mam tysiąc tych gwiazdek do wypłacenia, żeby wbić sobie kolejne perki. Jeszcze ziomek za to, że jestem u niego w klanie, daje mi odłamki. Y, Chłopie, no miałem item jedenaście na początku, bo zabiłem, ale nie wiedziałem, że to jest coś warte i od razu poszedłem tam bez alek się z tym wyjebałem. Ym, No bo zrobił mi geja ten klan Gnat wcześniej. No i co ja mogę powiedzieć, no ten Dripkamy skończył grę tu, Candy, z Candy Love'em mam sojusz, a nawet nie wiem, on, on tu gra też jakoś dużo nie gra, no ale z Candy Love'em mam i tak sojusz. Homes nie robi postępów od bardzo dawna, no a reszta tej topki, no to wiadomo, no, no wiadomo, ja tylko znam Freshera z Majstara i Babić Puka to, to jest ten ziomek, którego chcę, żebym dołączył do klanu Rage, ale ja za bardzo nie chcę do niego dołączać, więc no na ten moment nie mam zamiaru do niego dołączać, no ale no, dołączę może, nie wiem, zobaczę, ale nie mam zamiaru na razie dołączać do tego klanu, tym bardziej jak ziomek mi płaci odłamkami za to, że jestem u niego w klanie, więc no. Ja dziękuję wam za oglądanie i życzę wam miłego, siema.